Proszę Państwa, na zakończenie szkolenia przedstawię Państwu kilka przykładowych pytań, jakie mogą paść na egzaminie. Więc proszę zobaczyć. Punkt pierwszy. Podstawowe przepisy prawa energetyki dotyczące energetyki. To jest to prawo energetyczne, z niego wynikające rozporządzenia dotyczące odnośnych kwalifikacji, czy tej instrukcji bezpiecznej organizacji pracy. Wyjaśnij pojęcie osoba uprawniona, upoważniona. Więc uprawniona mamy świadectwo kwalifikacyjne E lub D, upoważniona, jeżeli firma nas upoważni do zajmowania się na danym stanowisku eksploatacją, czy jako osoba dozoru do wydawania poleceń pisemnych. Podstawowe zasady bezpiecznej organizacji pracy, proszę Państwa, zawsze wyłączamy z ruchu dany element, obiekt, zamykamy zasuwy, blokujemy to zamknięcie, oznaczamy miejsce pracy, nie załączać, trwają prace remontowe, sprawdzamy, jeżeli potrafimy manometrami, tempe-, powiedzmy termometrami, czy jaka jest temperatura tych urządzeń. Jeżeli mamy do czynienia z pracami przy temperaturze, temperaturze powyżej czterdziestu stopni, proszę pamiętać, że prace takie należy wykonywać na polecenie pisemne, odpowiednio organizując taką pracę pracownikom. Ta instrukcja eksploatacji każdego urządzenia powinna zazna-, e, obejmować jakieś podstawowe dane techniczne, ro-, sposób jego załączania, wyłączania, postępowanie na wypadek awarii, zagrożeń. Kotły, jeżeli chodzi o rodzaj kotłów, głównie dzielimy je na, powiedzmy, z otwartą czy zamkniętą komorą spalania, od rodzaju, e, powiedzmy, tego paliwa na paliwa stałe, ciekłe, gazowe, również od sposobu dostarczania po prostu tego materiału. Sieci ciepłownicze, może tutaj omówimy ten punkt, dzielimy w zależności albo od temperatury na niskotemperaturowe do stu piętnastu stopni, czy powyżej stu, stu piętnastu stopni wysokotemperaturowe. Jeżeli to są sieci parowe, to możemy mówić o niskoprężnych czy wysokoprężnych. Prace niebezpieczne w kotłowni to jakby na czynnych rurociągach pod ciśnieniem, pod temperaturą przy temperaturze powyżej czterdziestu stopni. Podstawowe elementy klimatyzatora, no to ta jednostka wewnętrzna czy zewnętrzna, jeżeli mówimy o klimatyzatorach typu split, oczywiście sprężarka, wentylator parowy. Czym się różni kocioł od pieca? Czyli kocioł służy do podgrzenia czynnika nośnego przenoszącego energię cieplną z kotła do instalacji zewnętrznej, centralnego ogrzewania lub ciepłej wody. Natomiast piec głównie wykorzystujemy w piecach, w jakichś procesach technologicznych, który ma nam podgrzać element, który znajduje się w piecu. Jeżeli chodzi o granice eksploatacji między siecią a instalacją, to głównie to są powiedzmy węzły cieplne, wymienniki ciepła, gdzie, czy jakieś punkty pomiarowe dostarczenia energii, gdzie jakby ten obiegi są rozdzielone. Obieg sieci ciepłowniczej jest rozdzielony w tych wymiennikach od obiegu wody w instalacji ciepłowniczej. Te próby szczelności i ciśnieniowej instalacji, no generalnie musimy zamontować manometr odpowiedniej klasy, legalizowany czy sprawdzany, kontrolowany i dokładnie Państwo sobie możecie tam jeszcze powtórzyć. Napełniamy taką instalację do ciśnienia, powiedzmy próbnego, obserwujemy, czy nie ma nieszczelności, wycieków, szronienia i w zależności czy jak jest wykonana, czy jest dopuszczalny jakiś spadek ciśnienia, czy nie w tej instalacji. Kotła nie wolno uruchamiać, no jeżeli mamy jakieś sygnały jego niesprawności, głównie powiedzmy jakby były urządzenia niekompletne, niski poziom wody, nieszczelny, powiedzmy jeżeli chodzi o instalację wodną czy gazową, wtedy należy kocioł odstawić z ruchu. Proszę Państwa, te, jeżeli chodzi o porażenie prądem, no to są jakby rzeczy podstawowe, zawsze wyłączamy napięcie, dopiero po jego wyłączeniu możemy przystąpić do udzielania pomocy. Jeżeli nie wiemy, gdzie jest wyłącznik, to proszę Państwa, należy wtedy używać jakichś środków, e, powiedzmy izolacyjnych, drewno, tworzywa, sucha odzież czy sprzętu ochronnego dielektrycznego, odciągnąć tego człowieka w bezpieczne miejsce i później stosować, sprawdzić, czy oddycha, czy nie i stosować powiedzmy te zabiegi resuscytacji R K O czy R K. Jeżeli chodzi o pożary, tutaj też przy urządzeniach energetycznych, energomechanicznych należy wyłączyć urządzenie z ruchu, wyłączyć spod napięcia i gasić urządzeniami, czyli gaśnicami dopuszczonymi do gaszenia urządzeń elektrycznych w zależności od poziomu zasilenia do tysiąca woltów czy powyżej i przy zachowaniu bezpiecznej odległości od tych urządzeń na wypadek, gdyby one de facto znajdowały się pod napięciem. Proszę Państwa, to ja dziękuję. Zakończyliśmy to szkolenie grupy G dwa. Zapraszam Państwa na nasze kolejne szkolenia. Do widzenia.